Siema, siemaneczko, z tej strony Milokolek i chcę już skończyć tą serię z Bloonsów, bo kontynuujemy robienie paragonu statku. Czy się uda? No, już chyba się uda, bo to już nie wiem, który odcinek. Mam nadzieję, że się uda. Ja tutaj od razu startuję od statku. Możemy przyspieszyć sobie. I tak zaczynamy, czwarta runda. I to mam nadzieję, że będzie już ostatni odcinek z tej serii, bo zaczynam serię z The Isle. Ogólnie o dinozaurach zaczynam, dlatego zapraszam na zostawienie subika, łapeczki w górę i dzwoneczka, żeby was nic nie ominęło z tego wszystkiego, co będzie.
Hej.
Dzisiaj gram
Nie przedstawiłem się.
z wiernikiem, który mi pomoże dobić tego celu, który mi pomoże dobić ten cel tego paragonu. Czy się uda? Zobaczymy.
Bohaterem mamy spoko. Myślę, że podziałamy, bo bohater jest spoko. Mam naprawdę spoko bohatera. I no. Więc mam nadzieję, że nam się to uda. Kupić coś na kamo, czy, bo ty, a ty lecisz pod górę czy pod dół?
Ja lecę zawsze pod kamo.
Czyli pod dół lecisz, to ja lecę pod środek. Znaczy ja się pytałem, pod co statkiem lecisz? Lecisz pod dół, tak?
No.
To dobrze, bo nie kupiłem na kamo. Więc... A w ogóle wiesz, że te domki można usunąć?
Dlatego
Pingwin, pingwin, pingwin. Ciup, ciup. Skoczyły do wody i zaraz będą wylatywać, przebijać balony. O, wyleciał jeden. O, przebił kolejny. Dawać, wylatywać, wylatywać i niszczyć te balony, proszę. Wylatuj. Lecisz, lecisz, lecisz. Lecicie, maleńcy. Sorry za lagi, widzowie, ale no, mój internet dziś działa słabo.
zrobimy ten paragon na pewno, na stówę.
No, myślę, że się uda.
Ja też.
Postawię snajpera. Tak, tym, postawisz Benjamina potem?
Mhm.
Benjamin, ja lecę snajpera pod środek, żeby zarabiał hajs, bo bardziej musimy lecieć pod hajs chyba.
Tak.
Bo to pół miliona, co nie? No. 600 tysięcy.
600 tysięcy, tak.
Mogę też, nie wiem, czy nie polecić też pod Glue Gunnera pod dół, żeby nie robić tych balonów, co nie?
No.
Żeby ich, bo będzie ciężko bez Glue Gunnera, bo tam pomagał, asekurował. Dobra, zbieram na upgrade do snajpera. Dobra, leci. Hop, tu, tu, tu.
Dobra. Na razie idzie bardzo dobrze. Oby tak dalej.
Bardzo łatwy setup jest taki prosty.
Nice.
Mam 50 tych, więc mogę postawić kilka. Ej, zagramy sobie. Ja w ogóle idę potem grać w Ultimate Custom Night, jak coś.
A co to jest?
FNAF. Jak chcesz, to możemy też odcinek nagrać z FNAFa.
A. No, może później.
Ej, w sumie? Wyczekujcie, bo możliwe, że będzie...
No. Patrzcie, no, dlatego zostawcie dzwoneczek, żebyście wiedzieli.
<clears throat> A, widzowie, wyczekujcie jutro o 11:30 odcinek, bo wleci odcinek, który nagraliśmy dzisiaj już. Wleci odcinek z The Isle i to jest informacja dla tych, co czekają oczywiście, bo na pewno myślę, że ktoś czeka.
Tak. I do tego, no trochę nam się skrócił ten film, bo zabrakło mi pamięci, ale i tak jest dużo filmu. Tam parę minut się skróciło, ale to tam nic. Nic takiego.
Tam tylko mogę, powiemy wam tak o, że zaatakował, bo AI, po prostu AI zniszczyło nam tam jedną rzecz, ale to tam w sumie już było mniej ważne, bo Milokolek przyszedł, załatwił sprawę, więc. Myślę, że bardziej trzeba pod ofensywę, ty lecisz bardziej pod ofensywę, więc spoko. Nie, dobra, to potem postawię. My na hardzie lecimy, tak. To czemu są takie tanie rzeczy? Ej, Spike Factory chyba jest tańsze, bo Spike Factory też mi kosztowało.
Ej, no, bo ono normalnie 1100. Ono normalnie 1100.
No, może na update'cie, nawet tego nie zauważyłem. Fajnie. W ogóle widzowie widzicie, sami skakują i zadają damage. Przebijają każdy rodzaj balonu. Poza... <clears throat> Dobra. Nie wiem, czy to raczej dobrze robię, że Ej, a mam pytanie.
No.
O Jezu, uda się? Lecisz pod lotniskowiec?
Uda się, uda się.
Lecisz pod lotniskowiec. Czy co?
Wszystko lecę, ale bardziej pod kasę.
Na razie bym poleciał pod ofensywę, bo hajsu będziesz i tak zarabiał. Będzie coraz ciężej.
Masz rację. Masz rację.
A co?
Chwila, bo ktoś do mnie dzwoni. Za chwilę wrócę.
Już jestem, widzowie, jestem. Mama mi do pokoju weszła.
Co mnie tutaj ominęło? Nie wiem, ale mam nadzieję, że nic strasznego.
Nic. Tylko to, że mi mama do pokoju weszła.
Dobra.
Też już się wyciszyłem na chwilę. Kacper cały czas gra w... Oj. Powiedziałem imię jego trudno.
The sun god fights on the... Yes.
Let's go, tanker.
A, to wiem, dobrze, że mi przypomniałeś.
Let's see what we can do.
Ale co?
No, Benjamina miałem wywalić.
Let's go, tanker. On będzie fajnie ofensywną. Będzie zawsze coś zbierasz na coś, bo ja zbieram 10 kafli.
Nie, na razie z pieniędzmi nie jest mnie tak źle.
Guys?
Ja lecę 10 kafli.
Try this.
A nie mogę ujechać.
O, przebiłem, dobra, let's go.
Nie ujechać.
This is
Bo może jeszcze nie załadowała się wtedy.
Try this.
Dawaj, o, let's go.
Yes, sir.
Let's go.
Dobra, ja potrzebuję jeszcze 2 kafle. Jakbyś mógł, to byś mi mógł dać, proszę?
Guys?
2K?
No, no, jeden nawet.
Try this.
O, dobra, dzięki. Już ci oddam trochę. Bo chciałem kupić tego maga, żeby wiesz, w razie, no już naprawdę.
Dobra, to
Bo może być... Masz, proszę, oddałem.
All right.
Taki mózgi pod pieniądze.
Dobra, to teraz zbieram 7 kafli na snajper,
Guys? That is how we do it.
by dostawać hajs.
Try this. That's one for the history books.
Wiem, co można kupić pod pieniądze. Wiesz co?
Co?
Nie pomyśleliśmy o tym. Totalnie o tym nie pomyśleliśmy.
That is how we do it.
Co? A helikopter, to tak, tak. Można.
No, on zawsze będzie pod hajs, pod środek i pod życie.
Tak.
I Benjamin życie.
Level up.
To jest zawsze coś.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem. Kupowałbym jeszcze jedną.
Awesome. Guys?
A co?
That's one for the history.
A jeden? Hop.
Try this. Guys?
Ej, mój tank bardzo szybko level. Bardzo szybko wbił ten level.
Executing
Dobra. I dobra, dawaj, dajcie mi kupić już ten upgrade, proszę. Dobra, ulepszony helikopter za już.
Try this.
Oj, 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 oj. Ej, problemy, problemy. Ej, szybko poszły te rundy, co nie?
Tak.
Try this.
Bardzo szybko.
Mamy 65. rundę, widzowie, co tutaj się dzieje? Szybko.
Dobrze, że chociaż mój ten helikopter spalony, to jestem.
Try this. What's up? Guys? Guys?
Dobra, i patrz, patrz teraz.
Try that's one for the history.
Bum, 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 bum. Nawalaj, nawalaj. Ej, fajnie jakbyś kupił Lord Piratów, bo na 80.
That's one for the history.
rundę byśmy wchłonęli po prostu i tyle.
A co kupić?
Lorda Piratów, żebyśmy wchłonęli potem, wiesz.
Moab class, that's one for the history books.
Albo lotniskowce kupuj, bo będzie krucho już się, bo pomyśl, jeszcze trzeba tego bada przejść.
BFB inbound.
Bum, bum, nawalaj, nawalaj czołgi, czołgi, nawalaj. Dobra, nice. Dobra, nawalaj czołgi, o, nice. Sun Temple, myślisz?
Nie wiem, czy lecieć pod tego. Nie, chyba. Dobra, lecimy pod środek trzeba, myślę, że polecieć.
That's one for the history books.
Wiesz co? Chyba polecę pod środek i pod dół, żeby cofać balony, bo... Nie wiem. Dobra, kupię jednak pod górę. Dobra, polecę pod górę. A wiesz, że mają dodać takie coś, że teraz nie musisz sobie pobierać tego, żeby mody odpalić, tylko teraz będzie można sobie po prostu odpalić
Guys, that's one for the try Czego? Guys. Executing hack.
mody, wiesz o tym? Będziesz mógł sobie mody odpalić.
No to fajnie. Ej, a nic nie stawiamy w kółku?
No.
Ej, a nic nie stawiamy w kółku?
W jakim kółku? A tam, nie, ja tam chcę po prostu jedną rzecz postawić, ale to na koniec, tak bardziej przydatną.
O. No o.
That is how.
O Jezu, zły upgrade. No ale dobra, to też się przyda.
Oh, yeah. BFB inbound. Moab class inbound.
Dekonstrukcja, czyli będę Dobra, lecieć pod górę czy pod dół? Bo ja mam wszystko od inżyniera. Dobra, pod górę.
Stawię. Czekaj, stawię.
No, farmę.
O nie, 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 nie. O nie, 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 nie.
They are getting through.
Koniec.
Poczekaj.
Ojej, mogę...
Widzowie, widzowie, to nie koniec. Widzowie.
Kupiłeś?
Tak.
Czekaj, to czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba zrobić jedną rzecz.
Tak.
Ile masz hajsu?
Offer. Wszystko stawiam.
Dobra, słuchaj.
No.
Mogę... Ja bym mógł kupić upgrade do plazmy i fajnie jakbyś mi dał tego. Hajs to jeszcze bym kupił do inżyniera.
Okej.
Tak 2700. Znaczy po prostu dwa kafle, niecałe.
Uzbrajamy się. Dobra.
Czekaj.
Już wszystkie moje umiejętności wydałem.
Poczekaj, poczekasz chwilę?
No, poczekam.
Mogę postawić instamanki jeszcze.
Ja też coś chcę zrobić. Czekaj.
Postawię instamanki jakiegoś.
O, a ja zrobię tak. Dobra, jestem ready.
Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze zrobię tak, patrz.
Dla widza, dla widza, dla widza. Wszystko, wszystko dla widza. Robimy wszystko dla widza.
Dobra. Dobra, już.
Czekaj, czekaj, a.
Powoli, powoli. Niech lecą powoli. Bo ja nie użyłem też umiejętności każdej. O, dobra, poszło, poszło. Udało się.
Nie złe.
Try this.
O, ulty.
That's one for the history books. Executing hack.
Nice.
Lodowe odłamki, dobra. Ice Monkey chociaż sobie. Weź, po co ty już postawiłeś druida i działo?
Try this.
Bo miałem ich za darmo.
Mhm.
A drugi pójdę po hak. O Jezu, niechcąco. Źle nim poszedłem.
To dobrze. No dobrze poszło.
That's one for the history books.
Poszedłem. Dobra. Dobrze poszedłeś, to był dobry upgrade. Dobra. Ice Monkey zrobiłem.
That's one for the history books.
Nigdy jej prawie nie używam.
Chwila, wiem, gdzie jest mój... Dobra. Chodź, chodź, chodź.
Zbieram.
Oh, yeah.
Zbierasz na coś jeszcze?
Nie.
You might want to take a look at this.
A możesz mi dać hajs? To kupię tak, że będziemy dostawali 3000.
Masz mój cały haj. Widzowie, widzicie, co się tutaj dzieje?
That's one for the history.
Mało dostałem trochę. O, dobra. O, let's go.
No i dalej gramy, dalej gramy, dalej gramy.
Wolna rozgrywka. Ale nie odpalaj, nie odpalaj od razu, dobra?
Okej, dobra, ja muszę parę rzeczy porobić. Okej.
To naprawdę dałeś mi swój cały?
No.
Nie, nie, no dałeś. Dobra. Miałeś, aha, dobra, nieważne. Niech leci powoli.
Guys. Try this. That is how.
No ja chcę sobie snajpera kupić lepszego pod środek.
Executing hack.
Żeby lepiej hajsu zarabiać.
Try this.
Jakie jeszcze małpki zarabiają pieniądze? Co jeszcze pieniądze zarabia jako?
That's one for the history.
Alchemik! Alchemik przecież. Przecież alchemik daje pieniądze. Co? Dobra.
Ej, no! Ej, ale tak mi
Postawiłem, postawiłem już.
też bardzo ładnie. Małe te, małe
No guma, ale też guma to złoto.
Tak, tak. No to tak.
No to ja postawiłem guma to złoto.
Guys? That is how. Executing hack.
A teraz
Mogę kupić jego... Dobra, nie, pozbieram już na ten.
Guys?
Dobra, let's go.
That's one for the history.
dobra,
No przecież zapomniałem, że jest alchemik, że on zarabia pieniądze.
You might want to take a look at this.
Dobra, dobra.
Executing hack.
Co jeszcze za pieniążki? Druid pod środek.
That's one.
To wiemy.
Kurde,
Wioska pod dół to tylko przy wioskach, przy farmie.
dobra. Mamy go.
Czy jeszcze zarabia pieniądze? Jako... Nie chyba. Chyba już nikt nie zarabia. No, samolot? Też nie. Minigunner, helikopter.
You might want to take a look at this.
No dobra. Mogę kupić helikopter tego. To dobra. Pasia helikopter nasz.
That's one for the history books.
A ja mogę małpki teraz przenosić, zapomniałem.
Dobra.
Mogę małpkę jakąś przenieść w inne miejsce.
Guys? That's one for the history. You might want to take a look at this.
Dobra, tu ją przeniosę. Przeniosłem tego, Super Monkey. Trochę wyżej.
Guys? That's one for the history.
Żyćko i hajs, let's go.
Guys?
Lepszy snajper. Dobra, lepszy snajper.
Naprawdę, moi drodzy, dużo się dzieje. Naprawdę.
Try this. Cash money. Executing hack.
Dobra.
Guys? Guys?
Czemu ty postawiłeś tego totem? Znaczy, a, totem, dobra. Nie wiem, pomyślałam o jakimś innym totemie, nie wiem czemu.
Guys? That's one for the history.
Dobra, trzeba ulepszyć tego pana.
You might want to take a look at
Dobra, ulepszyłem inżyniera.
cash executing hack.
Piu, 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 piu. Ale dostałem hajsu dużo, 5 kafli.
Mogę mieć głos nawet używać.
No bo ten, bo wciągam balony niektóre, ja niszczę, więc DTT, DTT, dobra.
Guys? Guys?
Nice. Można
Myślałem, że przylecą.
Guys, you might want one for the history.
Kolczaste minę nie. Dobra. Chyba w High Factory trzeba postawić, tak myślę.
Cash money in sight.
Albo...
Mamy 120 zdrowia.
F.
Pu, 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 pu.
L Y.
Ale dostaliśmy zdrowia. Nie, nie. Za 5 rund będzie, wiesz kto. Ej, ja bym musiał kupić arcymaga, żebyśmy Koniec.
Guys? Try. One.
Goodbye. O nie.
And they are getting
Jednak nie. Goodbye.
Nie, no nie, no nie, no co tu się stało?
Tego się nie da.
A ja co trzeba byłoby zrobić? Poczekaj, jeszcze nie resetuj. A co trzeba byłoby zrobić, żeby je porobić?
T, DTT?
No?
Nie wiem, byłoby trzeba tego Gluganera postawić.
Kogo?
Gluganera, żeby je zwolnił trochę chyba.
My nie mamy?
Nie, nie, nie postawiliśmy. Ja mam. Mogę wydać. Na nic.
A co masz?
Dobra, trudno.
Dobra. Gluganer, tak? Dobra.
30 tysięcy ten upgrade kosztuje.
Który?
No ten pod dół.
Okej.
Dobra, robimy tak, hop.
Ile masz pieniędzy?
Dobra, i większe krople. I powoli, powoli.
Gdzie ty go postawiłeś?
No tam pod tym, pod Supermanki. Życie. Hajs. Zostaw sobie wszystkie ulty. Zostaw sobie prawie wszystkie ulty.
Okej.
Tylko te z hajsem użyj. Dobra.
Yeah.
Na razie jest okej.
A ja ty u mnie tego swojego Gluganera nie ulepszyłeś.
U mnie on jest na... No bo on jest na czwartym tierze. Dobra. I wszystkie ulty.
Try this. That is how.
Okej, okej.
And
Dobra. Koniec.
protect those exits.
DTT są za mocne.
Ta? Ale no nie wiem, no niektórzy je przechodzili, to jak oni to robili?
Jak po prostu mają więcej chyba rzeczy z tyłu niż my.
No, przez całą mapę.
No bo czekaj, no bo my, bo ty poleciałeś pod słabe statki, no ty poleciałeś wszystko pod hajs prawie, co nie?
No nie wszystko.
No większość prawie, no nie wiem. No, może, nie wiem, <laughs> trzeba będzie innym razem spróbować.
No.
Jeszcze.
Więc...
Więc co to, czemu mamy 4 playerów w ogóle? Co mi się wyskoczyło? <laughs> Dobra.
No.
Więc tak, ode mnie to tyle, widzowie. No niestety się nie udało, ale może no następnym razem. No oczywiście no nie skończę tej serii, dopóki nie zrobię tego. Więc oczekujcie kolejnego odcinka. Do zobaczonka. Papa, narka.
Pa, pa.